Dzień dobry, zapraszam do obejrzenia podcastu dzisiaj z moim gościem, który ponad wszystko ceni w biznesie. Co pan ceni?
Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania podcastu.
Dzień dobry. W dniu dzisiejszym moim i Państwa gościem jest pan Zbigniew Janas, prezes firmy Janas Logistics Group. Witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że udało nam się dzisiaj spotkać, panie Zbyszku, w tym gorącym okresie. Tak naprawdę dla naszej branży po wakacjach zazwyczaj się zaczyna taki okres aż do Bożego Narodzenia, więc no chciałam zapytać, jak to jest po tych wakacjach? Jest gorąco w naszym biznesie? Co tam u Pana słychać?
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie. Obecnie mamy gorący okres, rynek transportowy tętni życiem. Jak wiemy doskonale, różne warunki zewnętrzne, otoczenie zewnętrzne powoduje, że jest ciekawie na co dzień.
A jak, z Pana perspektywy, jak wygląda ta sytuacja teraz w, w tym naszym świecie takim transportowym? Wiemy, że e, mamy wojnę za miedzą, wiemy, że mamy odpływ kierowców. Co się dzieje tak naprawdę?
Znaczy, sytuacja jest dynamiczna. W ogóle branża, ja osobiście od dwudziestu trzech lat zaangażowany w budowaniu silnej jednostki Janas Logistics Group i widzimy, że ta, ten dynamizm cały czas się utrzymuje, wręcz sytuacje związane czy to z pandemią, czy to z wojną na Ukrainie powoduje, że musimy wychodzić przed szereg i, i myśleć w kategoriach przyszłościowych, nie tylko w zakresie już samego sprzętu, bo to nie jest najważniejsze, ale też w zarządzaniu zasobem ludzkim, czyli w zarządzaniu pracownikami, czy to biurowymi, czy to kierow- z kierowcami.
I co Pan robi, żeby właśnie utrzymać taką, taką rotację kierowców, która pozwoli Panu na swobodne prowadzenie biznesu?
Przede wszystkim prowadzimy nieustanną rekrutację kierowców.
Mhm.
W, w sytuacji, gdy wybuchła wojna, prowadziliśmy szereg czynności związanych z tym, żeby naszych pracowników z Ukrainy wesprzeć w, w ściąganiu rodzin do Polski. Wysyłaliśmy nasze samochody na granicę do Medyki, tak żeby ściągać rodziny i dbaliśmy o to, żeby tutaj dać im mieszkania, dać im... Zorganizowaliśmy hotel w naszej siedzibie w Skwierzynie, DriveTel, i tak, żeby po prostu te rodziny pościągać i żeby kierowcy wyjeżdżając w trasę mieli na tyle spokojną głowę, że rodzina jest bezpieczna, bo to też jest dla nas bardzo ważne, żeby to bezpieczeństwo było zachowane. Jeżeli pracownik, kierowca czuje się zagrożony, czuje zagrożenie ze, ze względu na to, że rodzina jest nie, w niebezpiecznym położeniu, no to nie wyjedzie nam w trasę i to też powoduje, że, że nasza sytuacja się pogarsza. I to jest pierwsza kwestia związana z, tak jakby z, z zabezpieczeniem ich w kwestiach bytu, no bo pozosta-
Czyli zabezpieczyliście im całkowicie tutaj pobyt dla całych rodzin um, i zadbaliście o szkoły dla dzieci, o, o to, żeby mogli całymi rodzinami się tutaj pojawić?
W kwestiach związanych z zabezpieczeniem mieszkań, w kwestiach współpracowaliśmy z samorządem, jeżeli chodzi o kwestie udostępnienia lokali, ale też wspieraliśmy przy takich prostych czynnościach typu właśnie wsparcia wnioski czy do szkół, czy współpraca z zespołem szkół edukacyjnych, czy też z władzami samorządowymi. No bo nie ma co ukrywać, że ci ludzie przyjeżdżają, pojawiają się w nowej rzeczywistości, nieznanej rzeczywistości, nie znają niekiedy w kwestie formalne jak rozwiązań, więc tutaj z tej strony była ta pomoc jak najbardziej dana naszym pracownikom.
Jest to fantastyczne w ogóle, dlatego że, że tak jak wasza firma, również my tak, taką pomoc świadczyliśmy. Z naszej strony również pomagaliśmy naszym kolegom. Mamy też naszą jedną ze spółek na Ukrainie i tam również mamy kolegów, którym do tej pory staramy się pomagać. Więc taka empatia do człowieka jest nam również bardzo bliska i strasznie się cieszę, że pan również o tym mówi. A jaki to wpływ miało? Ilu tych kierowców ukraińskich odpłynęło tak w pierwszym...
No, w pierwszym etapie odpłynęło o ponad stu kierowców i zauważyliśmy po prostu tendencję strachu.
Mhm. Mhm.
Pojawiła się o, o rodziny, o ten byt, który, który mieli na Ukrainie. Wręcz strach, który się przeradzał w taką zwaną panikę. To nie ma co też ukrywać, no bo jednak myślami są czy to na terenie Europy Zachodniej, a tutaj rodziny i, i cały dobrobyt był na Ukrainie, który był tracony z wiadomych względów.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj ta ilość w pewnym momencie była na tyle duża, że zauważyliśmy zagrożenie, jeżeli chodzi o kwestię też realizacji naszych kontraktów z naszymi klientami. Stąd od razu żeśmy przewidzieli te procesy związane z tym, żeby wesprzeć chociażby w kwestiach typowo transportowych, doradczych, ale też i organizowaliśmy razem z, z naszymi klientami też tak jakby pomoc humanitarną.
Mhm.
Wyprawki dostawa, dostawały dzieci, które tutaj do nas przyjeżdżały, paczki dostawały, więc wydaje mi się, że takie chociażby gest i nawet dobre słowo, wsparcie wspierało jak najbardziej, tak.
Mhm. Wspierało. Mhm. No ciężki był ten rok generalnie dla naszej branży transportowej. Mieliśmy też całą dużą akcję związaną z pakietem mobilności. Jak z Pana perspektywy ten pakiet mobilności wpłynął na rynek transportowy?
No, z mojej perspektywy pakiet mobilności należy tak jakby rozdzielić na dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest Bezpieczeństwo pracy kierowcy. I tutaj z tej, z tej strony uważam, że akurat pakiet mobilności to bezpieczeństwo pracy tak jakby potwierdził, czy tam wzmocnił przez chociażby fakt oddawania pauz, konieczności oddawania pauz, czy też konieczności noc, robienia tych pauz, czy to w hotelach, motelach, czy też tak jak w naszym przypadku w jednostkach DriveTel, my to tak nazwaliśmy wewnętrznie, które mamy w Skwierzynie, ale też i w jednostce w Niemczech. I są to pomieszczenia <clears throat> wyposażone w standardowo tak jakby w łóżka, gdzie mają możliwości oddania tej pauzy i w godnych warunkach spędzenia tego okresu w tej pauzy, która wynika z pakietu mobilności. Więc pod tym kątem uważam, że wprowadzenie tych przepisów zwiększyło bezpieczeństwo. Oczywiście są też przepisy związane z ograniczeniem pory nocnej, z, z ograniczeniem pracy, tak jakby, i to też wzmacnia tak jakby bezpieczeństwo. I z tej perspektywy pakiet mobilności ja, od, ja oceniam pozytywnie. Drugim elementem pakietu mobilności to są tak zwane zaostrzenie dostępności do rynku przewoźnika. I tutaj uważam, że to ograniczenie wpływa na to, że ta konkurencja jest coraz większa, powoduje, że te stawki transportowe się zaniżają, a jak wiemy doskonale, no, kwestię związaną chociażby efekt wojny, efekt, efekty gospodarcze, wzrastająca inflacja, czyli koszty związane z, z samym życiem człowieka wzrastają, a w związku z tym oczekiwania pracowników są większe, jeżeli chodzi o kwestie wynagrodzenia. I tutaj ograniczenie dostępności do rynku związane z pakietem mobilności, które tak jakby pokryło się z sytuacją, która miała miejsce wybuchem wojny, owszem, z jednej strony niemożliwej do przewidzenia, ale nie wprowadzono żadnych przepisów przejściowych, które umożliwiałyby jakby zareagowanie w późniejszym tak jakby terminie i to powoduje, że brak dostępności do rynku, ograniczenie tej dostępności do rynku, no, szereg procesów utrudniających prowadzenie tak jakby działalności tutaj w Polsce, ale nie tylko w Polsce, też i, też i w innych jednostkach.
Czyli konkludując, staliśmy się mniej konkurencyjni versus to, co było wcześniej, przed wprowadzeniem pakietu mobilności. To, to jest ta konkluzja.
Znaczy ja uważam, że dużo mniej konkurencyjni się staliśmy, bo no nie ma co ukrywać, że ponad pięćdziesiąt blisko procent, tak jak w naszym przypadku, tych załadunków kabotażowych została zmniejszona.
Mhm.
Musieliśmy zmienić siatkę tak jakby transportów i, i, i tutaj du- duży proces nastąpił w dziale u nas handlowym w Janas Logistics, w Janas Logistics Group, co nie zmienia jednak faktu, że opierając się z uwagi na nasze położenie też blisko granicy niemieckiej, no, musieliśmy po prostu wykorzystać jednostkę w Niemczech do, do tego, aby tam też budować tak jakby naszą jednostkę zależną, tak.
A czy to nie jest tak, że nie myśli pan, że to teraz jest po wprowadzeniu tego pakietu mobilności kierowcy z całej Europy mają równe szanse? Że, że, że straciliśmy ten nasz tak naprawdę tą naszą przewagę konkurencyjności takiego bloku wschodniego, tak to można nazwać. I staliśmy się równoprawni do, do tych kierowców, którzy de facto, no po to było to wprowadzone, takie były założenia Unii Europejskiej, żeby wszyscy mieli równo.
No, znaczy się, znaczy ja, ja znaczy samo założenie uważam, że jest słuszne. Tylko jeżeli mówimy o równości, no to należy podejść to w kwestiach równomiernym do wszystkich aspektów.
Mhm.
No bo jak można należy równość traktować w zakresie, nie ma co ukrywać, dostępności pakietu do kwoty wynagradzania kierowców chociażby z krajów zachodnich, a jednocześnie ograniczamy rynek dostępu. No to uważam, że tu już nie ma jedno drugie zaprzecza. Więc sama idea jak najbardziej słuszna, ale realizacja i życie odzwierciedla zupełnie co innego. I tutaj w tym wypadku ja jestem zdania, że jednak ograniczenie dostępności polskich przewoźników do rynków zachodnich wynika przede wszystkim z tego, że my jako polski przewoźnik, i tu mówię też w imieniu, myślę, wielu kolegów i koleżanek, którzy prowadzą czy, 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 czy kierują jednostkami polskimi, powoduje fakt taki, że się tak jakby przestraszyli tej siły i przede wszystkim elastyczności, bo nie ma co ukrywać, że czy to polski przewoźnik, czy to polski pracownik według mnie jest bardziej elastyczny i chętny do pracy, niżeli tutaj kwestię związaną z naszymi chociażby sąsiadami, bo nie ma co ukrywać, w radiu słyszymy, że, że elastyczność pracy, dostępność pracy w Niemczech jest na dużo gorszym poziomie i widzimy, że gospodarka niemiecka zachowuje się jak się zachowuje, tak? I to wynika z kwestii chociażby z braku zasobów też ludzkich, tak?
Jak pan myśli, no bo spadają ewidentnie zlecenia na rynku. Widać teraz taką tendencję, że ta recesja staje się coraz bardziej widoczna i coraz więcej firm takich mniejszych ma problemy generalnie z, z egzystencją zwyczajną na rynku. Co pan uważa, jak się będzie teraz zachowywał rynek w związku z tym, co się dzieje? No bo nadal informowani jesteśmy, że, że będą przestoje produkcyjne, ponieważ Chociażby z powodu właśnie półprzewodników, czy z powodu braku pracowników, ale też generalnie ze zwykłej recesji, która, która nadciąga. Co pan myśli w tym kontekście? Czy, czy przetrwają najsilniejsi tak standardowo, jak się dzieje w transporcie, że jest taka sinusoida, lata grube, lata chude?
Znaczy ja, ja w swojej tak jakby doświadczeniu zawodowym przeżyłem dwa czy trzy już tak jakby kryzysy gospodarcze.
Taką sinusoidę?
Dokładnie, gdzieś tam się już zdążyłem uodpornić na pewne kwestie, ale nie ukrywa to samego faktu, chociażby to, co pani wspomniała na temat pandemii, okres bardzo ciężki, bo nagły, tak, nagłe było topnięcie i też z mojej perspektywy patrząc, zarządzając jednostką, nie było fajne widzieć, że na parkingu stoi N samochodów, ale też przewidzieliśmy od razu, czyli ja uważam, że jedynym skutecznym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o kwestie związane z zarządzaniem jakąkolwiek jednostką, jest fakt taki, że trzeba wprowadzić e, tak jakby decyzje, które redukują koszty, tak?
Mhm.
I to nie, owszem, zawsze z perspektywy jakiejkolwiek strony, czy to pracownika, czy fizycznego, czy pracownika biurowego, czy grupy zarządzającej, może to być różnie postrzegane, ale sam fakt wprowadzenia takiej decyzji powoduje, że myślimy już kategoriami co najmniej trzy, cztery lub nawet sześć miesięcy do przodu. I sam fakt tego, ja, zauważalny jest spadek ilości zamówień. I to, co pani wspomniała, fakt jest taki, bo my prowadząc nie tylko działalność przewozową, bo mamy też parki logistyczne, zwracają się do nas mniejsze podmioty z zapytaniami, czy nie mamy jakichś przewozów, wywozów z naszych magazynów i tak dalej. Widać, że ruch, jeżeli chodzi o zaangażowanie, zwłaszcza od mniejszych przewoźników w kierunku kontaktu, jest dużo większy, bo tych zamówień jest dużo mniej. Mniejszy przewoźnik, mała firma, nie mając jednego, dwóch zleceń, no to budżet takiej firmy się od razu łamie. Większy podmiot, uważam, że niekoniecznie ma lżej,
Mhm.
ale jest w związku z tym, że większą elastyczność i przede wszystkim może w, pos- w sposób bardziej zorganizowany ograniczyć tak jakby skutki tego okresu, który i tak i przeżyjemy każdy z nas, każda z jednostek z nas w jakiś sposób to tak jakby odczuje.
Ma większą elastyczność.
Rozwiązaniem tak jakby na takie trudne czasy, ja uważam i tak w Janas Logistics, ja byłem pomysłodawcą, żebyśmy łączyli procesy. Przede wszystkim procesy związane nie tylko z transportem, ale przede wszystkim też z obsługą klienta w zakresie przywozu ich towarów na magazyny i operacjami logistycznymi, tak żeby klient od momentu wyprodukowania towaru do momentu dostawy towaru do finalnego odbiorcy po prostu się nie martwił, co z tym towarem jest, ale też miał poczucie bezpieczeństwa związanego z tym, gdzie jest przechowywany i i czy jest dostarczane na czas.
Czyli kompleksowość jest takim środkiem zaradczym.
W naszym przypadku to zdało egzamin, tak? Bo obsługujemy klientów w zakresie właśnie łączenia procesów magazynowych i procesów transportowych. Jesteśmy tak jakby przed dzień decyzji odnośnie rozbudowy naszego magazynu wysokiego składowania w Skwierzynie i współpracujemy z firmami i, i widzę, że zdaje to tak jakby swoją funkcję i, mnie, i akurat jestem z tego tak jakby dumny, z zaangażowania też wszystkich naszych pracowników, którzy angażują się w budowanie tej jakości, ale w budowanie też tak zwanej jedności jednego zespołu, bo to jest też bardzo ważne i tu jest tak jakby kwestia elementu przetrwania dużych jednostek. Uważam, że my jesteśmy przed w takiej sytuacji, że działy w dużych jednostkach organizacyjnych powinny ze sobą współpracować, więcej rozmawiać. I to jest, uważam, tak jakby sedno sprawy, bo na trudne czasy, jak nie ma rozmowy, nie ma przeciwdziałania, nie ma pewnych procesów związanych z przegadaniem, no to powoduje, że to później nie funkcjonuje i to jest tak jakby też meritum, jak przetrwać te, ten trudny okres, tak?
Mhm. A stawia pan na partnerstwo w biznesie z taką, powiedzmy, nawet swoją konkurencją, no bo po części gdzieś na tym rynku konkurujemy ze sobą, więc bardziej konkurencja czy bardziej partnerstwo?
Partnerstwo. Ja zawsze mhm. byłem zwolennikiem partnerstwa, ale też jestem też zwolennikiem przede wszystkim umówienia się na tak zwaną gębę. To znaczy, a jeżeli się umawiamy, jaka jest nasza pozycja i part- pa- współpracujemy w ramach partnerstwa w danym obszarze, to szanujmy się nawzajem. Szanujmy nawzajem swoje, swoją pracę, ale też swoje przekonania. Bo uważam, że żyjemy w takich czasach, że nie tylko kwestie biznesowe na dzień dzisiejszy są najważniejsze. Równie ważną rzeczą jest kwestia relacji z klientami. Ja mogę dzisiaj z panią rozmawiać, cieszę się bardzo, że mnie pani zaprosiła, jestem z tego dumny, ale dlatego, że mamy bardzo dobre relacje i współpracujemy od lat i cenię sobie przede wszystkim współpracę na zasadzie wzajemnego szacunku, ale też wywiązywania się oczywiście z tych zadań, celów, wyzwań, bo ja to nazywam wyzwań, które stwarzają nam nie tylko klienci, ale też zwłaszcza, jak widzimy w ostatnim czasie, otoczenie zewnętrzne, tak, na które de facto nie mamy wpływu.
Ja również. Tak jest. A chciałabym zapytać o taki aspekt jeszcze, bo w ostatnim e, czasie docierają takie dane, że, że jest coraz trudniej na rynku, natomiast dane takie statystyczne na temat rejestracji ciężarówek w sierpniu pokazują, że jesteśmy, e, mamy o pięćdziesiąt dziewięć procent więcej rejestracji w, ciężarówek w sierpniu versus poprzedni e, sierpień poprzedniego roku. Co pan o tym myśli? Z czego to może wynikać? Jednak mamy te zlecenia, nie mamy tych zleceń? Czy to jest po prostu e, jakiś zbieg okoliczności?
Znaczy się to jest moim zdaniem to, co pani wspomniała wcześniej i słusznie zauważyła e, pani Katarzyno, że był problem z półprzewodnikami. E, Rynek motoryzacyjny miał swoje problemy.
Zresztą ja nie pamiętam do tej, do, przed w zeszłym roku czy dwa lata temu pojawiły się już te pierwsze symptomy związane z brakiem możliwości realizacji zamówień samochodów, ciągników siodłowych w naszym przypadku akurat. Nie zdarzyło się nigdy wcześniej, żeby producent samochodów wiodących odmówił nam przyjęcia tego zamówienia lub ograniczył. Te problemy związane, te problemy związane z dostępnością tych części, ale też z ilością zamówień, bo też trzeba sobie jasno powiedzieć, ilość zamówień w dwa lata wstecz w zeszłym roku była na tyle dużo, że, na tyle duża, że ograniczyło to realizację tych zamówień. I ta ilość wzmożona zwiększonych rejestracji w sierpniu jest wynikiem według mnie po prostu odbioru czy tam realizacji tych zamówień samochodów, które były zamawiane w zeszłym roku, tak? Zresztą my też w czerwcu, lipcu, sierpniu odbieramy, odebraliśmy część samochodów z zamówień zeszłego roku.
Mhm.
I wydaje mi się, że akurat te dane zamazują trochę obraz związany z obecną sytuacją na rynku transportowym, tak?
Czyli to jest po... Czyli to jest pokłosie po prostu wcześniejszych zamówień. Nie jest to żadna, żadny wskaźnik tego, co się dzieje obecnie na rynku. Taka jest konkluzja.
Według mnie to jest, według, według mnie to jest jak najbardziej efekt po prostu y, tych wcześniejszych y, opóźnień w zamówieniu realizacji i to nie ma żadnego wpływu na obecną sytuację, taka jaka jest na rynku.
Mhm. To trochę smutne, bo to ten wskaźnik mógłby wskazywać, że jednak coś się dzieje na naszym rynku transportowym więcej niż, niż wszystkie prognozy pokazują. Ja mam pytanie jeszcze takie o ekologię, która ostatnimi laty odmieniana jest przez wszystkie przypadki. I wiemy, że pakiet klimatyczny obliguje nas do tego, żebyśmy zmniejszyli emisję gazów cieplarnianych o pięćdziesiąt pięć procent w stosunku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i mamy na to czas do dwa tysiące trzydziestego roku. Jest to bardzo trudne w naszej branży, dlatego że gdzieś trzeba znaleźć balans pomiędzy ekonomią a ekologią. Jak pan, ten, pan sobie radzi w firmie z tym problemem? Co, co pan zrobił? Jakie pan środki podjął, żeby być bardziej eko?
No, pakiet ekologiczny to dotyczy w sumie wszystkich branż w, w gospodarce. I potwierdzę fakt taki, że w, jak rozmawiamy z klientami na temat nowych kontraktów, czy też nowych przedsięwzięć, jest ten temat jakby poruszany. To, co pani wspomniała w zakresie zasadności i tej granicy między ekonomią a samą ideą pakietu, i ja uważam, że idea jest bardzo słuszna, tylko trzeba sobie jasno powiedzieć, że jeżeli wprowadzamy jakieś nowe rozwiązanie, które jest, wymaga większego nakładu finansowego, no to wychodzę z założenia, że, że powinno ono być realnie wprowadzone poprzez to, żeby te liczby ekonomiczne odzwierciedlały te potrzeby związane chociażby czy to z zakupem samochodu L N G, czy też innymi działaniami, które faktycznie ograniczają emisję tak jakby zanieczyszczeń do środowiska. W naszej grupie, w naszych parkach logistycznych wprowadziliśmy, jeżeli chodzi o obiekty, tutaj są pompy ciepła, wymieniliśmy stare kotły i na pompy ciepła, pompy powietrze-powietrze. Zainstalowaliśmy instalację fotowoltaiczną, tak żeby po prostu tak jakby ograniczyć, czy tam dojść do tej kwestii związanej z realizacją tego pakietu ekologicznego. Jeżeli chodzi o same ciągniki siodłowe, czy też transport F T L, no nie ma co ukrywać, że tutaj bardzo rozchodzi się o kwestię ekonomii. Zakup samochodu L N G jest de facto prawie o pięćdziesiąt procent droższy niż standardowego samochodu. Branża transportowa, i nad tym ubolewam, nie jest w stanie skorzystać z żadnych dotacji, z żadnego wsparcia, czy to rządowego, czy też z Unii Europejskiej. Nie ma na to żadnych programów i de facto przeniesienie kosztu związanego z utrzymaniem takiego samochodu na rynek ma się tak, że te transporty byłyby wykonywane za dopłatą przez przewoźnika. I stąd zresztą Państwo widzicie, że tych samochodów nie ma. My jako grupa poszliśmy w kierunku mniej kosztowego rozwiązania, ale uważam, że się nam sprawdza. Zamontowaliśmy w, w siedemdziesięciu procentach naszej floty instalację C N G i na stałych relacjach, które realizujemy z naszymi klientami, te samochody jeżdżą tak jakby z wykorzystaniem gazu. Oczywiście w trudniejszych warunkach jest możliwość domieszania diesla, bo też nie ma co ukrywać, że infrastruktura na to nie pozwala też, tak?
Infrastruktura.
Więc mamy braki związane z infrastrukturą, no i mamy braki związane też z, z kwestią ek- ekonomii takiego rozwiązania, z brakiem wsparcia programów, z brakiem faktycznej realizacji tej, tego programu, bo na dzień dzisiejszy są wymagania, tak? Czy tam są oczekiwania, żeby je realizować, ale żeby to fizycznie działało, faktycznie, żeby to zadziałało, no to potrzebne są na to pieniądze i nie ma co ukrywać. A w dzisiejszych czasach, gdzie tak rozmawiamy tutaj, stawki są mniejsze, konkurencja tutaj ograniczania dostępności do rynku, pakiet mobilności, mniejsza ilość zleceń, sytuacja, na, sytuacja związana z wojną, no to nie sprzyja na pewno, żeby po prostu wprowadzać nowe tak jakby pakiety związane z ich realizacją. My w Janas Logistics na tyle, ile mieliśmy możliwość, to to wprowadziliśmy i będziemy szli w kierunku tak, żeby ograniczać tą emisję. Ja osobiście mam nadzieję, że władni tego świata napiszą jakieś programy i dadzą możliwości, żeby faktycznie coś dobrego tak jakby zrobić.
No jesteśmy zobligowani, więc to się musi wydarzyć. Nie mamy za bardzo na to wpływu. Bardzo dużo wyzwań w naszym świecie, bardzo dużo jest teraz przed nami tak naprawdę tutaj myślę, że, że dosyć trudne czasy nadchodzą. To nie będzie, to nie będzie takie proste. Natomiast chcę zapytać, jak to jest być prezesem w rodzinnej firmie, mając na głowie tak dużo wyzwań związanych z sytuacją geopolityczną, z, z tym, co się dzieje wokół nas, z wojną, która cały czas impaktuje też na nasz kraj. Jak to jest, nie wiem, z bratem prowadzić firmę, z ojcem? Jest łatwo, trudno? Wolałby pan, pan na przykład pracować w takiej firmie jak C A T Polska?
Powiem tak, praca w, w spółce jakby rodzinnej, w grupie rodzin, w grupie spółek rodzinnych jest wymagająca, tak? Ale też wzmacniająca, bo nie ma co ukrywać, że współpraca czy z moim bratem, z moją siostrą, bo obecnie jest nas trzech udziałowców, jest czasami może, czasami wręcz za ambitna, o tak bym powiedział. Sami jesteśmy nakręcającym kołem zamachowym, który kręci, kręci i, i powoduje, że powoduje to dobrego, że te czasy potrafimy też przejść, bo też nie ma co ukrywać, że w obecnych czasach, pomimo tego, że nie jest łatwo, Janas Logistics jako grupa się rozwija. I to jest nasza siła. Odbywa się to owszem gdzieś tam kosztem swojego czasu, ale ja wychodzę z założenia, będąc prezesem, jeżeli to, co robię, lubię i traktuję to hobbystycznie, a transport wręcz hazardowo, to co dzisiaj nawet rozmawialiśmy
Mhm. Tak jest.
tutaj, więc to jest taki, takie miejsce, gdzie się chce przychodzić i tworzyć, ale przede wszystkim dbać o zespół też, tak? Bo nie ma co ukrywać, że sam rozwój, sama siła całej grupy, ja jestem prezesem teraz, dzisiaj, owszem, jutro nie muszę być, tak? Ja wychodzę z takiego założenia, że niezależnie czy dzisiaj przyjdę do pracy, czy jutro, chciałbym i chcę i widzę, że tak jest, że zespół działa. I właśnie siła zespołu, siła wszystkich pracowników, którzy pracują, powoduje, że nasza jednostka się rozwija.
Czy chciałbym pracować w firmie C A T Logistics?
No i to musi pan się zastanowić nad tą odpowiedzią teraz.
Moja odpowiedź brzmi jednoznacznie. Chciałbym, ale nie przyjdę, <laughs> ponieważ mam swoją grupę i chciałbym ją rozwijać. Jestem bardzo e, zżyty z moimi współpracownikami, e, tutaj z działem handlowym, z, z naszym szefową sprzedaży, z naszym dyrektorem operacyjnym.
To jest oczywiste dla mnie.
To jest, to jest cały zespół dyspozytorów. Zresztą moi współpracownicy wiedzą, że, e, że żyję tym. Zresztą mam tak, takie popularne, niepopularne pseudo na mnie mówią. I fajne, fajnie jest to, że, że dbamy o siebie nawzajem, bo to jest w sumie najważniejsze.
Czy w świetle tych wszystkich wyzwań, które pan określił, ma pan jeszcze czas na jakieś hobby inne poza pracą? Na jakieś pasje?
Mam, mam, mam.
Realizuje pan się gdzieś?
Znaczy do pracy, do pracy, do pracy jeżdżę rowerem.
Proszę opowiedzieć.
Lubię jeździć rowerem. Gdzieś tam ekologiczne, tak.
To ekologiczne. Brawo.
Tak, tak. I gdzieś tam też zawsze namawiam współpracowników, żeby też rowerami dojeżdżali. Takim małym sukcesem moim było, że w pierwszej jednostce, gdzie też dojeżdżałem do pracy rowerem, gdzieś tam postawiliśmy miejsce, wiatę do tego, żeby te rowery widziałem. Cieszyło mnie to, że im jest mniej samochodów na parkingu, a pod wiatą już się ciasno robi. I przyszli do mnie, szefie, czy możemy jednak wnioskować o drugą wiatę. I to jest taki plus, bo to raz, że aktywność fizyczna, dwa, chociażby <laughs> kwestie środowiskowe też.
Tak jest.
Więc to jest akurat też na plus, ale też lubię sobie pobiegać, mam psa, też gram w koszykówkę z synem, mam czwórkę dzieci, więc naprawdę jest się gdzie realizować dokładnie.
Jest co robić. Jest co robić. E, bardzo dziękuję za rozmowę. Było mi miło bardzo pana gościć. E, życzę panu, żeby się te wszystkie wyzwania tak naprawdę przekuły w sukces i żeby miał pan czas też na to, żeby się realizować prywatnie.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze raz dziękuję serdecznie za zaproszenie, za miłą rozmowę. Wszystkim życzę przede wszystkim pozytywnego spojrzenia, niezależnie od tego, jakie czasy nas czekają. Bądźmy dla siebie z szacunkiem i ludźmi, partnerami, nie tylko w biznesie, ale tam, gdzie jesteśmy, żebyśmy byli z uśmiechem. Wszelkie sprawy myślę, że damy radę wspólnie załatwić.
Świetnie. Dziękuję bardzo, panie Zbyszku.
Dziękuję bardzo.